Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dzisiaj w sklepie szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i co, dzisiaj mamy Sorinę za tysiąc czterysta, zestaw najlepsi kumple za tysiąc, jeśli mamy już panią Halley, dalej mamy Halley za tysiąc dwieście, Leela za tysiąc dwieście, ametystowy kieł za osiemset, mrugaczkowe za pięćset, a dalej mamy bombowe barwy za tysiąc dwieście, barwny strzelec za tysiąc pięćset, tęczorożec za tysiąc pięćset, barwny sterowiec za tysiąc dwieście, gwiazdeczka za tysiąc dwieście, pryzmo ostrze za osiemset, astra za tysiąc pięćset, Wektor, w ogóle powrót po jak około tysiąca dni, także tysiąc dni temu ten skinek był i jest dzisiaj, także ciekawe. Gangnam Style za pięćset, Bagienna łuska za trzysta, pakiet B T S Dynamite za osiemset, linia skanowania za trzysta, no i co? Wielkanocne skiny, które były, Coachella też, która już była i tyle. Także co widzę, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, że stawić sobie kliknąć łapkę w górę i pamiętajcie oczywiście, żeby yy, wpisywać kod GGILEON w sklepie. A ja się z wami żegnam. Siemaneczko.